To będzie hit, mówię wam, to będzie hit na święta. Musicie to zrobić. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja jestem DG i dziś zrobimy mega faszerowane jajka diabelskie. Na początku rozgrzejcie sobie piekarnik 180-200 stopni i zrobimy sobie chipsy z parmezanu, jakiego sera tam w domu macie. I będziemy teraz ścierali, postaramy się zrobić takie kółeczka. No to co? Wkładam teraz do piekarnika 6 minut do 10, ale oczywiście będziecie widzieli to od razu. Czy ten ser nam się trochę spiekł? Możecie wyciągnąć kawałek, spróbować, czy już jest twardy. Jak nasz ser jest w piekarniku, zabieramy się za jajka. Nasze już wcześniej ugotowane na twardo. I odcinamy kawałek góry. Teraz postaramy się wydrążyć delikatnie środek. I teraz mamy tutaj mnóstwo miejsca, żeby później naszą masę tutaj wypełnić. Druga opcja właśnie dla tych, co się stresują. Przekrajamy tutaj jajeczko na pół i wyciągamy żółtko. Teraz zabieramy się za farsz. Nasze jajeczka położymy sobie tutaj z boku. Całość z naszej michy wywalamy. Posiekamy sobie na drobno. Uważajcie na paluchy. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jakie macie inne sposoby na wypełnianie jajek. Jakieś zapiekane jajka, jakiś wege farsz. Podzielcie się tym z innymi. Ok, wrzucamy wszystko do miski. I teraz będziemy potrzebowali jeszcze ogóreczki, korniszonki. Dodamy też trochę majonezu, musztardy, chrzanu. Oczywiście ostrą paprykę, bo to są jajka diabelskie, sól i pieprz, majo, chrzan i musztarda. Bac. I teraz pokroimy nasze ogóreczki. Teraz zabieramy się za mokre składniki. Troszkę majonezu, nie lubicie majonezu, możecie dodać śmietany. Myślę, że dwie łyżeczki chrzan. Sporo tego chrzanu, musztardy też sporo. Ostra papryka. Sporo tej papryki do środka. Dodamy też jeszcze troszkę soli, pieprzu. I teraz wszystko dokładnie mieszamy. Nie macie rękawa w domu? Użyjcie torebki foliowej. Przełożymy sobie całość do środka i później wypełnimy nasze jajka. Teraz możecie sobie odciąć końcówkę, taki rożek właśnie. I teraz właśnie tak, pac, wypełnimy nasze jajka. Super to wygląda. Jak smakuje dobrze. Wykładamy jaja. Żeby to jeszcze ładnie wyglądało, posypiemy trochę ostrą papryką. I teraz chwila prawdy. Mamy te nasze ciperki. Zobaczcie, jak to super wygląda. I teraz możecie je delikatnie połamać. O.
I wciskamy całość w górę. Nie wiem, czy u was na święta takie jajka robią. Na pewno to będzie coś nowego. To będzie hit. Mówię wam, to będzie hit na święta. Musicie to zrobić. Okej, moi drodzy, to już koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Koniecznie, jak zrobicie takie diabelskie jajka, dodajcie fotkę na Insta, zahashtagujcie mnie i Lidla, a ja wpadnę i polubię wam zdjęcie. Piszcie w komentarzach, co w tym roku na święta zrobicie, jakie jajka. To co, lajkujemy, subujemy, komentujemy, no i widzimy się w kolejnym odcinku w poniedziałek, środę i piątek o 16:00. A się zagadałem szybko. Pozdro, DG.